Alien Trilogy to gra, w którą chciałem zagrać od momentu przeczytania jej pierwszej recenzji w Secret Service w 1996 roku. I chociaż sam podstawowy cel udało mi się spełnić już dosyć dawno temu, tak na przejście ta gra czekała u mnie 23 lata. No i być może czekałby na to przejście jeszcze dłużej, gdyby nie dwa bardzo ważne wydarzenia. Po pierwsze, jak wiadomo, w tym roku obchodzimy 40-lecie premiery Obcego Ósmego Pasażera Nostromo, co wjechało mi na ambicje i postanowiłem kilka alienowych gierek, które już miałem ponaczynane, wreszcie przejść do końca i wam o nich poopowiadać. Po drugie zaś, przyjechała do mnie przepiękna japońska saturnowa wersja Alien Trilogy, za którą w tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować panu Aziemu z kanału Wciśnij Start. I jednocześnie oczywiście z przymrużeniem oka tutaj zareklamować jego kanał. Jeżeli interesują Was oprócz recenzji gier także przeróżne ciekawostki z Japonii widziane okiem polskiego nerda, to jak najbardziej na kanał Wciśnij Start zapraszam. Link do niego znajdziecie na dole. Natomiast co do samej japońskiej wersji tej gry na Saturna oraz porównanie jej do wydania europejskiego, przyjdzie moment w tej recenzji nieco później. Przechodząc zaś do samej gry, to przyznam się Wam, że stoi przede mną dzisiaj niełatwe zadanie. Muszę Wam bowiem opowiedzieć o grze, która jak dla mnie była bardzo fajna, grało mi się w nią naprawdę przyjemnie. Z drugiej zaś strony autentycznie niewielu z Was jestem ją w stanie z czystym sumieniem polecić. Wszystko rozbija się o to, że mamy do czynienia z FPS-em sprzed roku 2003, czyli z grą, która no, jak na dzisiejsze standardy jest bardzo, bardzo koślawa, archaiczna i przestarzała. O ile platformówki z lat 90. na przykład starzeją się dosyć godnie i właściwie nie ma problemu, żeby ktokolwiek sobie zagrał w jakąś Castlevanię 4 te 25 lat później, tak jeśli chodzi o FPS-y, a właściwie można powiedzieć gry Doomu podobne, ponieważ takiego terminu powszechnie używało się jeszcze przed premierą Quake'a na określenie tego typu produkcji, no to jest nieco inaczej. Określenie gra Doomu podobna zresztą w przypadku Alien Trilogy ma naprawdę sporo sensu, ponieważ wiele elementów mechaniki, gameplayu, oprawy nawiązuje właśnie w pewien sposób do Dooma, a nie do innych pierwszoosobowych strzelanek znanych z lat nieco późniejszych. Pierwszym takim rzucającym się w oczy elementem, oprócz najbardziej oczywistej oczywistości, czyli przeciwników w postaci płaskich sprite'ów zamiast trójwymiarowych obiektów, jest konstrukcja plansz. Podobnie do Dooma, a w odróżnieniu do chociażby Duke Nukema 3D, który wyszedł w tym samym roku co Alien Trilogy, mamy do czynienia z planszami opartymi na planie labiryntu, można powiedzieć. Nie mamy tutaj takich lokacji jak w Księciuniu, typu jakieś ulice miast, albo bary, czy jakieś fabryki, które wszystkie były wielokondygnacyjnymi konstrukcjami. Nie, mamy tutaj absolutnie Doomopodobne plansze, wszystkie rozgrywające się właściwie na jednej płaszczyźnie, mimo tego, że gdzieniegdzie znajdziemy, nie wiem, malutkie schodki prowadzące nas na nieco wyższy poziom albo jakąś windę.
Nie mamy tutaj żadnych pomieszczeń, które znajdują się nad sobą, żadnych zaawansowanych konstrukcji. Wszystko jest dosyć proste i właśnie, powiedziałbym, labiryntowe. W odróżnieniu do Dooma nie mamy tutaj gameplayu opartego na szukaniu trzech kluczy do trzech kolorowych drzwi pozwalających nam przejść na kolejny poziom. Tutaj naszym zadaniem jest po prostu przejście od windy A do windy B. Czasami jednak do wykonania będą potrzebne nam cele dodatkowe, o których dowiadujemy się z ekranów loadingu, co w moim przypadku było dosyć śmiesznym doświadczeniem, <laughs> jako że grę posiadam w wersji japońskiej, a na playaka w wersji niemieckiej. Tak więc miałem tutaj malutki flashback do czasów pegasusowych, kiedy to jeszcze nie znało się obcych języków i wszystkie teksty na ekranie to były aha, dobra, a, kliknij A, żeby przejść szybciej <laughs> dalej. Natomiast te ekrany loadingów podają nam czasem takie wytyczne do wykonania, jak na przykład znajdź karty identyfikacyjne NPC-ów poprzyczepianych tam alienowymi wydzielinami do ścian czekającymi na wyskoczenie Chestburstera. Albo przekręć kilka przeciwników, żeby, przełączników, żeby włączyć piec na planszy, czy coś takiego. Jako że gra podzielona jest na trzy epizody, co jest kolejnym podobieństwem do Dooma, każdy z tych epizodów rozgrywa się na etapach nawiązujących wystrojem, powiedzmy, do poszczególnych części filmu. No zresztą tytuł gry zobowiązuje, była wydana jeszcze przed Alien Resurrection, tak więc opiera się na pierwszych trzech filmowych częściach Obcego. I na każdym z tych etapów mamy określony procent zadań do wykonania. Na pierwszym epizodzie będziemy musieli wykonać co najmniej 15%, na drugim bodajże 30%, na trzecim 45%, tak więc jest to <laughs> rosnący stopień trudności wykonywanych zadań. Tak więc jeżeli ktoś posiada grę w wersji obcojęzycznej, to przyda się czasem rzucić okiem na YouTube'a czy na inne GameFAQs, które pokazuje, co na konkretnych planszach należy wykonać. Ja sam osobiście przyznam się, że musiałem skorzystać z poradnika w kilku momentach, ponieważ docierając do windy i widząc, że pasek zaliczenia planszy nie <laughs> przeszedł poza próg wymagany na danym levelu, no potrafił być mocno denerwujący, zwłaszcza jeżeli się nie wiedziało, o co do cholery chodzi. Oprócz tych podstawowych, dumowatych poziomów, mamy też czasem wrzucone pomiędzy nie etapy, że tak nazwę je, zbierackie. To znaczy dostajemy 60 sekund, które możemy spędzić sobie śmigając po planszy i znajdując amunicję, health packi i tym podobne pierdoły, żeby uzupełnić swoje zapasy, no i uzbrojonym po zęby uderzyć na poszukiwanie kolejnych obcych do pozabijania. I to właściwie jest tyle, jeśli chodzi o gameplay. Nie ma tutaj jakichś fajerwerków, jeśli chodzi o konstrukcję plansz czy mechaniki związane z samą grą.
Nie ma też co za bardzo liczyć na jakąś rozbudowaną fabułę czy scenariusz. Nie mamy tutaj żadnych komunikatów, które docierają do nas przez interkom w trakcie gameplayu. Jedynymi, że tak powiem, fabularnymi zagrywkami są 4 cutscenki obecne w grze, to znaczy intro, które <laughs> odpala się jeszcze przed rozpoczęciem rozgrywki, outro, które odpala się, kiedy rozgrywkę skończymy, no i pomiędzy epizodem pierwszym i drugim oraz drugim i trzecim następuje jeszcze po jednej cutscence. Generalnie jeśli chodzi o scenariusz, to skorzystano tutaj dosyć mocno z licentia poetica, to znaczy nie idziemy absolutnie kropka w kropkę według tego, jak fabularnie szły filmy. Mamy tutaj, że tak powiem, mariaż tych pierwszych trzech części Obcego. Bohaterką jest Ellen Ripley, co prawda, ale wszystko właściwie rozgrywa się na planetoidzie znanej z Aliens. Wystroje wnętrz zaś poszczególnych plansz nawiązują w pewien sposób do kolejnych filmów z trylogii. No, nawet nie mogę powiedzieć, że kolejnych, ponieważ kolejność jest tutaj przemieszana. Najpierw epizod pierwszy to etapy rozgrywające się w czymś, co zakładam jest kolonią Hadley Hope, ponieważ wystrój plansz przypomina wszystkie te korytarze, które znamy z Aliens, czyli drugiej części filmowej sagi. Następnie w epizodzie drugim mamy wnętrza, które bardzo mocno przypominają więzienie z Fioriny, czyli z Aliena trzeciego. No i ostatnim epizodem są odwiedziny na Derelict Spaceship, czyli rozbitym statkiem, jak wiemy później z Prometeusza, inżynierów, aczkolwiek wolę myśleć, że to jest statek Space Jockeya, który oczywiście znamy najbardziej z Aliena pierwszego, ponieważ tam zostały jego wnętrza nieco pokazane. No więc i owszem, odwiedzimy sobie lokacje znane z tych trzech filmów, ale w troszeczkę przemieszanej kolejności. Natomiast sam scenariusz raczej opiera się nie na tym, co znamy z filmów, tylko na tym, że Ellen Ripley bierze karabin do ręki i leci pomagać Marinesom bądź utłuc królową osobiście. <laughs> Żadnej nut po drodze, ani Lance'a Henriksena nie spotkamy. Tak więc można powiedzieć, że jest to gra na podstawie tych filmów, a nie, że jest to gierkowa wersja. Biorąc to wszystko pod uwagę, Alien Trilogy należy moim zdaniem uruchamiać ze specyficznym mentalnym podejściem. Mianowicie patrzeć na nią nawet nie tyle okiem fana retro, co okiem gracza, który grał w gry w tamtych czasach. Inaczej bowiem nie będziemy w stanie docenić pewnych elementów, które dzisiaj wydają się oczywistą oczywistością, bądź wręcz przestarzałym oldschoolem, a w tamtych czasach potrafiły wywołać opad kopary u co po niektórych graczy. Z tego też względu pozwoliłem sobie na stworzenie krótkiej listy tego typu elementów i niniejszym ją przedstawić. Pierwszym wobec tego zagadnieniem jest to, że w Alien Trilogy mamy możliwość podnoszenia i opuszczania głowy <laughs> w pewnym zakresie. Jak śmiesznie by to z dzisiejszej perspektywy nie brzmiało. No cóż, należy pamiętać, że 96 rok to były jeszcze czasy, kiedy w FPS-y graliśmy za pomocą samej klawiatury głównie, no przynajmniej na PC-tach, no bo na konsolach mieliśmy do dyspozycji pady bez analogów.
Tak więc o swobodnym rozglądaniu się myszą wtedy nikt za bardzo jeszcze nawet nie śnił, przynajmniej przed premierą Quake'a, który coś takiego wprowadził. Tutaj no, w Alien Trilogy jest to rozwiązane mocno topornie, trzeba przycisnąć dwa przyciski, a do tego jeszcze najlepiej byłoby się poruszać i być może nawet strzelać. Tak więc ilość rzeczy, które naraz wcisnąć należy na padzie, żeby się gdzieś popatrzeć do góry i w coś zacząć strzelać, jest dosyć potężna i niewygodna. No ale cóż, niestety takie były czasy, prawda? Tutaj od razu zaznaczę jedną nieprzyjemną dla fanów konsolowych rzecz, mianowicie ani na Saturnie, ani na Playaku ta gra nie działa z padami analogowymi. Na Saturnie przełączenie tej gry w tryb analogowy czy na Playaku skutkuje tylko i wyłącznie tym, że gra przestaje odczytywać jakiekolwiek sygnały z pada. Tak więc nawet mimo tego, że oczywiście nikt nie śni tutaj o przypisaniu myszy pod któryś z analogów, wystarczyłoby samo przypisanie WSAD pod analoga, no to z czymś takim na konsolach możemy się niestety pożegnać. Kolejną fajną drobnostką jest to, że kiedy strzelamy po ścianach, no to w miejscu, gdzie pocisk trafił w powierzchnię, pojawiają się iskry. Wow, no nie? <laughs> Owszem, w grach typu Doom czy Duke Nukem 3D takie coś już też miało miejsce. Natomiast w grach, które korzystały z nieco bardziej zaawansowanego silnika 3D, tak jak chociażby Quake pierwszy, no czegoś takiego sobie nie przypominam, chociaż tutaj pamięć może mnie mylić. Natomiast biorąc pod uwagę to, że Alien rozgrywa się w dużej części w ciemnych pomieszczeniach, nierzadko rozświetlanych jedynie odblaskami naszych wystrzałów, no to tego typu dodatkowy efekt wizualny całkiem nawet robił robotę. Następnym elementem wartym wzmianki jest to, że wszelkiego rodzaju obiekty znajdowane po drodze typu amunicja, broń, health packi i tym podobne pierdoły są obiektami 3D. Tak jak to widzieliśmy swego czasu w Bloodzie czy w Shadow Warriorze, tego typu itemy są stworzone z wokseli, a nie z płaskich sprite'ów. Tak więc no, też w tamtych czasach robiło to wrażenie, że coś jest naprawdę trójwymiarowe. Obchodzimy z każdej strony, wygląda inaczej, a nie, że za każdym razem ustawia się do nas frontem, jak to na bitmapę przystało. Trójwymiarowe są również beczki, które da się wysadzać i tak jak w Doomie da się zlikwidować przeciwników za pomocą takiego wystrzału w beczkę. Jeżeli alien jakiś znajduje się blisko beczki, no to oczywiście dostanie odpowiednią ilość obrażeń i jeżeli będziemy mieli farta, to zdechnie. Strzelać i rozwalać możemy także pamiętające się po planszy skrzynki, z których czasami wypadnie nam amunicja, a czasami jakiś ukryty facehugger, który zacznie od razu na nas napierać, tak więc należy uważać i podejmować ryzyko roztropnie.
Ostatnim istotnym dla gameplayu elementem jest to, że w tej grze możemy znajdywać po drodze granaty, które mają przypisany oddzielny przycisk na padzie do tego, żeby je rzucać. Coś, z czym seria chociażby Medal of Honor miała problemy przez wiele, wiele lat jeszcze w przód i coś, co nawet w Alien Colonial Marines niemal 20 lat później też spierdolono. W Alien Trilogy zostało zaimplementowane już w 1996 roku. Nie mogę wam powiedzieć no wystarczająco, jak bardzo się z tego ucieszyłem, ponieważ straszliwie w FPS-ach wkurwia mnie, jeżeli granat jest dostępny jako osobna broń, którą należy wybrać i postać ją wtedy wyciągnie przed ekran w ręce wyciągniętej i dopiero wtedy można rzucać granatami, nie korzystając oczywiście w tym czasie z innej broni. Bez kurwa sensu! Jeżeli mamy FPS-a, to znaczy, że mamy karabin przed sobą i pod osobnym przyciskiem mamy mieć jeszcze możliwość rzucenia granatem. Tak ma być! I Alien Trilogy już w 96 roku to wprowadził. Jak widać, no, nie są to rzeczy w żaden sposób przełomowe, no i zgadza się to mniej więcej ogólnie z opiniami, które zbierała gra w branżowych czasopismach w momencie premiery, które oscylowały ocenami w granicach 6-7 na 10 z ogólnym konsensusem, że Alien Trilogy to jest fajna gra, ale nie przełomowa. Jako że na szczęście dzisiaj w tych starych gierkach szukam nie tylko przełomowości, ale właśnie fajności przede wszystkim, to mam tutaj przygotowaną drugą listę, czyli rzeczy, które po prostu mi się w tej grze podobały. Zaczynając od muzyki. Muza jest w tej grze naprawdę spoko. Co prawda mamy tutaj do czynienia z bardziej elektroniką niż orkiestrowymi zagrywkami Goldsmitha czy Hornera. Niemniej ambienty w co bardziej spokojnych momentach i jakieś technonapierdalanki przy co większych potyczkach <laughs> wypadają naprawdę dobrze w połączeniu z tym, co dzieje się na ekranie. Tak więc muzycznie Alien Trilogy naprawdę mi się podoba. Dalsza część tej listy skupia się głównie wokół rzeczy, które są związane z designem i gameplayem. Typu to, że bardzo podobały mi się alieny chodzące po suficie. To żadne technologiczne przełomowe osiągnięcie. Niemniej dobrze było zobaczyć coś znanego mniej więcej z filmów. Co prawda te alieny chodzące po suficie są strasznie wkurwające, bo ciężko w nie trafić, biorąc pod uwagę to, jak chujowo się tutaj patrzy do góry w tej grze. Ale okej, klimat alienowy został dzięki temu w jakiś sposób dodatkowo osiągnięty. Śmieszna rzecz, w jednym momencie ta gra mnie autentycznie przestraszyła. Znaczy, no wiecie, nie chodzi o psychologiczne przerażenie, że o Jezus Maria, co się tam dzieje, tylko zdołała mnie wystraszyć. Kto by pomyślał, że otwarcie kapsuły kriogenicznej, z której w niespodziewanym dla mnie momencie wyskoczył na mnie malutki chestburster, będzie w stanie mnie wzdrygnąć. No jak na grę, która ma prawie ćwierć wieku, to moim zdaniem jest to sporo osiągnięcie. Podobały mi się bardzo nawiązania w trzecim epizodzie do rzeczy, które znałem z mojego ukochanego filmu z całej kwadrylogii, czyli teraz już właściwie sekstologii, jeżeli liczyć Prometeusza i Covenant. Czyli odwiedziny w Derelict Spaceship, gdzie mogliśmy zobaczyć komorę Space Jockeya w tej grze, <laughs> to prawda strasznie zgliczowanej, kiedy się popatrzy na górę i w ogóle ten sufit jakiś taki jasny, to nie wiem skąd oni tam wzięli, ale whatever, Space Jockey jest zajebiście.
A także komora z jajami, która no co prawda tutaj w tej wersji nie posiada zajebistych, przecinanych laserem <laughs> efektów dymnych znanych z filmu, ale możemy sobie zobaczyć te wielkie jak na Saturna czy PJK komory, w których były składowane jajca w tym opuszczonym statku. No to oczywiście zagrało troszeczkę na tych strunach nostalgii. Modele alienów oczywiście też mi się podobały, ponieważ również grają na tych nostalgicznych strunach. Mamy w tej grze możliwość postrzelania do chestbursterów, do facehuggerów, do zwykłych xenomorfów, do tego dziwnego psomorfa znanego z części trzeciej. No i oczywiście pod koniec każdego epizodu będziemy mogli sobie ubić królową. Oraz takich techniczno-logicznych, powiedzmy, aspektów, to bardzo podobało mi się to, że w konsolowej wersji mogę dokonać save'a, nie tylko korzystając z systemu straszliwie długich, pojebanych haseł do poszczególnych leveli, ale po prostu wykorzystując czy to wbudowaną pamięć w Saturnie, czy kartę pamięci w PlayStation, w każdym momencie mogłem zrobić save'a. Znaczy, no wiadomo, nie w każdym momencie, tylko na początku każdego poziomu, co potrafi być czasem denerwujące, jeżeli poziom jest długi, a nie wykonało się czegoś i dowiadujesz się o tym dopiero na koniec, musisz przechodzić całość od początku i goddammit, i to chyba prowadzi mnie do listy rzeczy, które mi się w tej grze nie do końca podobały. Bo i takich się niestety kilka znalazło. Niedużo, ale niestety kilka. Na przykład nie przeszkadza mi zupełnie to, że w tej grze oprócz alienów strzelamy też do ludzi i syntetyków. Co prawda nie wiem fabularnie za cholerę skąd niby oni się tam wzięli w takiej ilości i dlaczego są obecni w fabule, ale nieważne. Ważne, że jedni krwawią na czerwono, tak więc dzięki temu przynajmniej mamy w tej grze troszeczkę gore, jako że alieny krwawią zielonym kwasem, a syntetyki jakimś szarym olejem czy coś w tym deseń. Przeszkadza mi za to to, że pod koniec gry niemal wszyscy zaczynają stawać się kuloodporni. I czy to ludzcy, czy alienowi przeciwnicy, wszyscy po prostu jak gąbka chłoną mój ołów i nic im się nie dzieje. Tak więc musiałem tutaj jak za starych dobrych czasów pod koniec gry po prostu skorzystać z cheatów. <laughs> Ostatnie 3 czy 4 poziomy w Alien Trilogy przelazłem na kodach, ponieważ nie chciało mi się zasuwać po planszy z zaopatrzeniem i szukać specjalnie amunicji do tych broni, które potrzebuję i uzupełnić je w takiej ilości, żeby o Jezus Maria. Nie, nie, nie. Na ostatnie 4 poziomy uzbroiłem się po prostu za pomocą cheatu i moim zdaniem dobrze mi to wyszło, ponieważ inaczej prawdopodobnie siedziałbym na tą grę jeszcze do przyszłego roku. Ostatnie 4 poziomy są przegięte, jeśli chodzi o ilość alienów i to, jak łatwo chłoną amunicję. Biorąc pod uwagę to, że najskuteczniejszą w tej grze bronią jest granat spod naszego karabinu, no to to jest coś, co należy uzupełniać moim zdaniem najczęściej, albo wręcz postarać się o niezbyt honorowe uzupełnienie amunicji.
Oprócz tego to również same walki z królowymi, nie powiem, żeby były zbyt fascynujące. Jeżeli ktoś narzekał na to, że nie wiem, w Alien vs Predator z 2009 roku była drętwa walka z królową, no to polecam Alien Trilogy. <laughs> Niestety to są jedne z najmniej emocjonujących leveli, które co prawda powinny być przecież najzajebistsze, no bo pojedynek z królową to było apogeum przecież drugiej części filmu. Tutaj niestety biegamy sobie po wielkim pomieszczeniu, królowa za nami biega, drapie nas pazurami, my staramy się utrzymać głowę do góry i w nią przycelować granatem, których potrafi połknąć i 50 i nie zdechnąć, tak więc napruwamy do niej, napruwamy, napruwamy, no i w końcu ona pada. Yeah. Żadnej fajnej animki jak w Duke Nukem 3D, w której, nie wiem, Ripley sikałaby ujebanemu alienowi do szyi czy coś ten deseń, tak więc mech. Zwłaszcza, że jak się człowiek postara, to da się zapędzić królową obcych w jakiś róg, gdzie utknie w teksturze, no i tam będzie można ją spokojnie ustrzelić. No cóż. No i ostatnim takim moim zarzutem odnośnie tej gry to jest <laughs> najtańszy jumpscare, jaki widziałem przez ostatnie miesiące, który znajduje się w finalnej cutscence. <laughs> Mianowicie Ripley z pozostałością ekipy zamyka się w kapsułach kryogenicznych, lecą sobie stateczkiem gdzieś przez kosmos, pędząc na spotkanie Aliena trójki. Tak to wygląda z fabuły. I nagle z ciemności wyskakuje Xenomorph. Skąd kurwa na tym statku był Xenomorph w ogóle? To, o Jezus Maria, no nie wiem, to było strasznie tanie. Okej, no to teraz pora na obiecane porównanie plejakowej i saturnowej wersji, jakie mam do swojej dyspozycji dla pasjonatów tego typu tematów. No więc nie będzie chyba żadnym zaskoczeniem, kiedy ogłoszę od razu na starcie, że ta japońska wersja Saturnowa wygrywa, no nie wiadomo. Chociażby z tego powodu, że każda gra, która z tyłu ma napisane Finde die Hunde Aliens, <laughs> wywołuje automatyczną bekę i kto by chciał taką mieć w swojej kolekcji. Hatfu. A poważniejąc już tak na moment, no to oczywiście ja nie jestem znawcą tego typu tematów, kolekcjonerem ani niczym takim, tak więc mając do dyspozycji tylko te dwa wydania, muszę powiedzieć, no, że no to japońskie oprócz mojego przywiązania do Saturna wydaje mi się po prostu fajniejsze i lepsiejsze. Z tego chociażby prostego względu, że oprócz dodatkowej papierkologii, która jest zawarta w tym przecudnym zestawie, na której co prawda żałuję, że wbrew przyjętym zasadom w wielu innych grach saturnowych na karcie rejestracyjnej nie ma Sonika, który przy tej okazji mógł mieć na przykład, nie wiem, Chestburstera wyskakującego ze środka i byłoby bardzo śmiesznie. To przede wszystkim ma taką przewagę nad tą wersją plejakową europejską w postaci kolorowej instrukcji. Do plejaka była dorzucana jakaś taka czarno-biała, jakiś taki czarno-biały świstek, prawda, i wygląda to nieszczególnie. Natomiast Saturnowa wersja jest przyjemna dla oka, <laughs> mimo że jakieś 90% z niej nie rozumiem. Pozostałe 10% to oczywiście angielskie napisy, które zdarzają się w wielu japońskich wydaniach.
I co zresztą rzecz ciekawa, większość tej gry oprócz etapu ekranów loadingowych jest po angielsku. Tak więc jeżeli chodzi o obsługę opcji czy czegoś w tym rodzaju, to absolutnie nie ma tutaj żadnych przeszkód dla kogoś, kto japońskiego nie ogarnia. Można sobie tam pozmieniać głośność, cichość i przeróżne inne rzeczy, nie zastanawiając się, co się kryje pod krzaczkami. Jedynie te etapy loadingowe nieszczęsne, które wskazują nam na niektórych etapach, co należy zrobić, są trudne do ogarnięcia, no i tutaj przydaje się tłumacz. Podsumowując Alien Trilogy, jestem przekonany, że w czasach, kiedy wychodziła, była to naprawdę spoko gierka. Dzisiaj, co prawda, oczywiście zawiewa dosyć mocno oldschoolem i w niektórych momentach potrafi mocno wkurwić. Niemniej ogólnie przechodziło mi się umiarkowanie przyjemnie. Oprócz tych kilku ostatnich poziomów, które w dodatku konstrukcją były dosyć irytujące, ponieważ na opuszczonym statku każdy poziom przetykany jest powrotem do takiego huba, gdzie otwierają się kolejne drzwi do następnych poziomów i pomiędzy przejściem do tych poziomów musimy utłuc ileś alienów i za każdym razem, jak wracamy do tego huba, są tam coraz trudniejsze alieny i jest to strasznie denerwujące. To jestem w stanie wyobrazić sobie to, że gdybym miał w 96 roku sprzęt, który byłby w stanie tą grę odpalić, czyli peceta z napędem CD-ROM, to wtedy mogła być to jedna z moich ulubionych gier, mimo tego, że Duke Nukem 3D czy Quake z tego samego roku zaprezentowały już kolejne niemalże generacje FPS-ów w swoich gatunkach. To jest, powiedzmy, typowy średniak jak na tamte czasy, ale też moim zdaniem jedna z wcale nie najgorszych filmówek. Podobnie do chociażby Kronik Riddicka, Alien Trilogy nie tyle idzie bezpośrednio krokiem każdego filmu, co bierze inspirację z tych alienów i przemiela je w coś swojego. Jak dla mnie w obecnych czasach, oprócz tego, że jest to ciekawe retro znalezisko, to jest to też tytuł o tyle istotny, że jak dla mnie swego rodzaju remake'iem tej produkcji jest Alien Colonial Marines, który jak dla mnie wcale nie jest taki zły, jak wielu ludzi twierdzi, o czym powiem sobie w jednym z kolejnych odcinków. Mamy tutaj bowiem do czynienia z grą, w której zasuwamy uzbrojonym człowieczkiem po korytarzach przeróżnych lokacji znanych z filmów, tłuczemy do alienów bez jakiejś wysublimowanej fabuły, bez niesamowitego designu poziomów. Po prostu dostajemy fan serwis w postaci strzelanki. I jak dla mnie takie podejście do gier z alienem jest jak najbardziej prawidłowe, czego dowodem jest chociażby ten staroć. Chciałbym więc oczywiście na koniec zapytać się także, czy wy mieliście jakieś doświadczenia z Alien Trilogy, czy pamiętacie tą grę, czy może jako fan Aliena lata później stwierdziliście, że o, przemielę sobie wszystkie gry z obcym i zobaczę, jak to zawsze wyglądało. Oczywiście swoje wrażenia wypisujcie, jeśli macie ochotę, w komentarzach. Ja tymczasem zaś dziękuję Wam za oglądanie i na razie.